Dzień dobry, moi kochani. Dziś nie będzie budowlanki, tylko poprawiamy instalację. Mamy taką perełkę. Jest kocioł Stalmarka na drewno. Mamy ochronę powrotu dla bufora. Mamy bardzo duży bufor z wbudowanym zasobnikiem. Pompa ładująca do, uwaga, grup pompowych. I tu się dzieją cuda, moi drodzy. Elektronika sobie nie radzi z tym wszystkim kompletnie, ale dlaczego, to zaraz Wam powiem. Począwszy od tego, że to nie jest sprzęgło, jak twierdził wcześniej instalator, że to jest sprzęgłem, dlatego jest ta pompa, która musi do sprzęgła podawać z bufora, co jest konfiguracją absolutnie bezsensowną. Jeśli mamy pojemnościowe źródło ciepła, bo to dla nas jest źródłem ciepła, bo z tego pobieramy energię, nie montujemy sprzęgieł. Te pompy powinny pobrać sobie same. Natomiast tu mamy pompę, która ładuje do tego, chciałoby się powiedzieć, sprzęgła. Nic bardziej mylnego, to jest rozdzielacz. Rozdzielacz grup pompowych, czyli zasilanie jest zasilaniem każdej sekcji. Nie ma tu żadnego podmieszania, nic się to takiego nie dzieje. Ale moi drodzy, w czym jest problem? Począwszy od złych ustawień zaworów trzydrogowych, bo jeśli one będą źle ustawione, to ta elektronika będzie robiła wszystko i nie będzie to działać, moi drodzy. Jeśli tu się otwiera na maksa, a tak jest ustawienie na maks, czyli już widzicie, że coś jest nie tak, coś tu jest źle ustawione, powinno być wszystko na czerwono, a nie jest. Jeśli to jest na maksa, to moi drodzy, wszystko jest tutaj gorące, powrót jest gorący, na zasilanie nic nie leci. I teraz spójrzcie, co jeszcze. Na zaworach mamy oznaczenie, moi drodzy, strzałeczka w dół. Tu jest zawór zwrotny. I spójrzcie, co się dzieje na zasilaniu. Widzicie? Strzałeczkę mamy w dół i zawór zwrotny. Nie działa. Działa tylko w pozycji takiej pół na pół. Oczywiście w tym momencie uchylenie tego zaworu powoduje otwarcie zaworu zwrotnego. I w tym momencie coś zaczyna tam pchać. Ale tak naprawdę nie da się dojść do ładu z tym wszystkim. Nie da się ustawić temperatury. Druga sprawa. Instalator kazał przełożyć czujniki na powrót, żeby mierzyć temperaturę nie zasilania, a powrotu. Tu jest ogrzewanie podłogowe. Teraz wyobraźcie sobie, jeśli chcecie ustawić 30 stopni na zasilaniu, to on będzie się otwierał, otwierał na maks, ładował wszystko, co jest w buforze, a może tu być bardzo wysoka temperatura, ponieważ jest to kocioł stałopalny. Może być i 80 stopni, aż do momentu, kiedy na powrocie uzyska ciepło. Bez sensu. Klient przełożył to na zasilanie, więc coś to zaczęło regulować, ale dalej nie działa. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Spójrzcie, jak zdejmę siłownik, to rzekome otwarcie na maksa Powoduje zamknięcie tutaj, kołyska jest taka, która otwiera, zamyka którąś część, prawda? Jeśli mamy ustawienie na strzałeczkę tutaj, kołyska powinna być w tej pozycji i to jest wtedy 100% przepływu przez zawór. 100% zasila i wraca. Powinno być przekręcone w tą stronę na zerową temperaturę, czyli w tym momencie odcinamy zasilanie i woda nam krąży po powrocie. A w tej chwili zobaczcie, co mamy ustawione. 0, czyli odcinamy instalację, a woda w tym momencie przepływa sobie tutaj. Stąd jest ten problem, że jeśli ta pompa się uruchamia, zawór przekręci się w tą stronę, to mamy cały kolektor gorący, ciepło nam wędruje do powrotu, termometry się podnoszą, a tutaj nie leci nic. Na zasilaniu nie dzieje się kompletnie nic. Czyli pierwszy błąd, ustawienie zaworu trzydrogowego. Absolutna podstawa w takich instalacjach, moi drodzy, i dopiero wtedy możemy sobie programować automatykę. Także ustawienie zaworów, zajrzymy sobie zaraz do środka, jak one faktycznie są ustawione, bo też są dwa typy zaworów, moi drodzy. To, że ustawiamy to w ten sposób, tak jak dawniej było, to wcale nie znaczy, że te zawory takie są. Ktoś wpadł na pomysł zrobić coś odwrotnego w środku. Dlatego warto byłoby zajrzeć do środka, wyjąć i zobaczyć, w jakiej pozycji jest kołyska. Wtedy ustawiamy sobie tą blachę w odpowiednią pozycję i montujemy odpowiednio zawór. To zaraz Wam pokażę, także zostańcie, a ja to rozkręcam. Moi drodzy, tak, według starego typu zaworów, a podejrzewam, że ten taki jest, to ścięcie sugeruje, że kołyskę mamy teraz na środku, prawda? Czyli jak przekręcimy sobie w prawo, to kołyska powinna nam odciąć ten zawór. Dlatego dla świętego spokoju wyjmiemy środek i zobaczymy sobie, czy tak faktycznie jest, czy ona jest w innym miejscu, czy to jest już inna konstrukcja. No i tak, moi drodzy, patrzcie na to. Wyciągamy. Gdzie jest kołyska? Z tyłu. Z tyłu. Czyli to sugeruje, że kołyska jest po tej stronie zaworu. Nie od tej, tak jak było dawniej. Czyli ten zawór musimy ustawić. Tak jest na 100%, tak jest na... Przepraszam, tak jest na 0, tak jest na 100%. I czyli ustawiamy go w pozycji pół na pół, czyli tu. Ok. O! I teraz tak. Gdzie moje pokrętełko? I ustawmy sobie. Ok, strzałeczka jest tu. No i to jest tak nielogiczne, że aż się w głowie nie mieści. I teraz tak, w takiej pozycji ma być. Odwracamy blaszkę. Zobaczcie. 0. A w takiej pozycji na 100%, czyli kołyska jest tu. I wtedy woda nam przepływa na wprost, przepraszam, na wprost. A w takiej pozycji nam odcina zasilanie, czyli jest 0. I ustawiamy blaszkę w ten sposób. I dopiero teraz zawór będzie dobrze ustawiony.
A teraz zobaczmy sobie jeszcze ustawienie tego zaworu, który tutaj był. I proszę bardzo. Widzicie różnicę? Kołyska, jak pamiętacie, jest w tej chwili odwrotnie, tak? Ścięcie mamy tutaj u góry, więc kołyska jest na dole. I co w tej chwili robi? Odcina całkowicie zasilanie. <laughs> A teraz, kiedy jest na 0, o, w tej pozycji będzie na 0, momencik, a gdzie tu jest? Pyk, o, w tej pozycji jest na 0 i odcina nam zasilanie po to, żeby nam biegło z powrotu. A tutaj, kiedy przekręcimy w tą stronę, kołyska jest tu, więc mamy wszystkie rury otwarte. Nigdy nie dojdziecie do ładu z tym. Także podstawa, absolutne ustawienie zaworów trzydrogowych. Z reguły ustawiamy tak pół na pół i tak samo będzie na siłowniku. Zaraz te karteczki też trzeba będzie poustawiać. To muszę przekręcić, blaszkę również i będzie po sprawie.
Teraz dopiero włączyłem.
Aha.
Ja wziąłem telefon i myślałem, że się nagrywa.
Aha, bo ja nie włączyłem.
No.
No dobra, to zaraz pokażemy jeszcze raz.
Dobra.
Dobra, spójrzcie, jak to ustawić. Ustawiamy sobie pokrętełko na piątkę. Zakładamy siłownik. Karteczka w tej chwili będzie w tą stronę, gdzie ciepło jest po lewej. Ustawiamy tak. Siłownik ma być pół na pół. Tryb ręczny. I teraz tak. No co jest? W trybie ręcznym powinno być. A, ok. Teraz mamy pół na pół. I proszę bardzo, przekręcamy na maks. Jest 100% poboru z kotła. Przekręcamy na minimum. Powinno być 0. Jest. I w tej chwili mamy odcięte, nie pobieramy zasilania. Dając na maksa, odcinamy powrót i pobieramy 100%, czyli mamy teraz prawidłowo ustawione siłowniki. Ok, to tyle. Tak, po ogarnięciu zaworów następna czynność, jaką musimy zrobić, to przełożyć te zawory miejscami, zamienić. Z racji tego, że to jest zawór powrotny, powinien być na powrocie, a ten tu zamienimy sobie termometry miejscami. To się wyciąga i po wszystkim. A następna czynność to będzie pozbycie się tej pompy, bo ona nam jest tu potrzebna jak dziura w moście. Nie może być tak, że pompa ładuje do rozdzielacza i kolejne dwie zabierają. To się będzie zakłócać. Może nie być przepływów na rozdzielaczach przez to. Z racji tego, że ta pompa nie jest w stanie przepchnąć tyle, co te dwie.
No i tak. Wymieniamy zawór. Spójrzcie. Tutaj mamy prosty przelot. Ta rura była na powrocie, a na zasilaniu mamy z zaworem zwrotnym. I teraz spójrzcie, może mi się uda jedną ręką. Jak uchylamy zawór, o, spójrzcie, co się dzieje. Przekręcamy rączkę i zawór się podnosi. I tylko w tej pozycji takiej pół na pół <laughs> działało to wszystko. Dlatego przekładamy zawór na tą stronę i będzie to tak, jak należy. Ok, moi drodzy, mamy ustawione zawory, odwrócone. Zobaczcie, zawór zwrotny powędrował tu, gdzie jego miejsce. Jest strzałeczka w dół. Możemy uchylić, o, tak pół na pół na odpowietrzenie, widzicie? Poleciało sobie powietrze z grupy do góry, do rozdzielacza. Także mamy w końcu ustawione tak, jak trzeba. Pozbyłem się tej pompy. Także teraz tak. Zostaje nam konfiguracja sterownika. Zobaczymy, co tu jest namieszane. I tyle. I uruchamiamy. W kociołku się pali cały czas. Mamy już 67 stopni na kotle. Ciepło jest ładowane do bufora. Na buforze mamy 43 w tym, na tej wysokości. Także mamy z czego pobrać energię. Dobra, bawimy się. Dobra, moi drodzy, po kolei. Czas otwarcia siłownika. Wpisana minuta, a tu mamy, moi drodzy, na siłowniczku 135 sekund. Czyli zmieniamy czas na 2 minuty 15 sekund. Ok. Pierwszy siłownik nastawiony. Czas otwarcia. Tu też zobaczymy czas otwarcia, to samo. Ok. Dobra, typ zaworu to była podłogowa. Tak, zawór podłogowy, ochrona powrotu. Ochrona powrotu. Dobra, możemy się bawić w uruchomienie. Co on tym razem chce? Czujnik powrotu uszkodzony. O, co nam tu wyłączył?
Nie widzi.
I zobaczcie, moi drodzy, teraz ciekawą rzecz. Zawór nam twierdzi, że jest otwarty na 6%. Jest otwarty na 100. Mamy odwrotnie podłączone siłowniki. Ale dobra, to możemy w menu ogarnąć, ustawiając mu, że odwrotnie mają pracować. Kierunek otwarcia. W prawo, OK. I to samo robimy z drugim sterowniczkiem, drugim siłowniczkiem.
Ustawienie zaworu mieszającego, kierunek otwarcia i w prawo OK. I teraz dopiero spójrzcie, zawory obracają się już w drugą stronę. W tej chwili chcą się zamykać. Dobra, on się o czujnik powrotu upomina, zaraz mu podłączymy. Teraz widzicie, już się zaczynają uchylać, czyli już zakręcają. Teraz dopiero będzie prawidłowo. Zawór, żeby się skalibrował, on się musi zamknąć do końca i dopiero wtedy zaczyna swoją pracę, żeby wiedział, w jakiej jest pozycji. Tak, czujniczki chciałem przełożyć z rurek z dołu na górę, ale zobaczcie, brakuje mi tutaj takiej blaszki, ponieważ wróć, sam czujnik jest tutaj w środku, głębiej. Widzicie? I nam ten czujnik nie wskazywał właściwie temperatury. A trzeba go przełożyć tutaj na zasilającą rurę, więc dołożymy mu pastę termoprzewodzącą. Ok. I teraz dopiero czujnik będzie działał. Fabrycznie jest tutaj blaszka, która robi zastyk. W tym czujniku jest, w tym już go nie było. Zgubił się gdzieś. Ale dobra, można to ogarnąć pastą termoprzewodzącą. No.
Podpiąłem tam do stosu.
Tak, sprawdzone mamy. Na 100% mamy to rozdzielacz. Nie miesza nam się tutaj ciepła z zimną wodą. Także po ustawieniu na maksa leci to, co z bufora. Zostaje odpowietrzyć ten układ jeszcze po grzebaniu naszym. No moi drodzy, kolejne kłopoty <laughs> z ustawieniami. Tak, mamy tutaj zawór trzydrogowy ochrony powrotu. I teraz jego ustawienie na 100% wskazuje, że mamy 100% ochrony powrotu. A w tej chwili mamy odcięte zasilanie, czyli leci nam zimna woda do kotła. Musimy to wszystko poprzestawiać. I teraz tak, jak nam się zawór tutaj otworzy, gdzie jest ręczny tutaj? Pyk, pyk, pyk. I powinna nam tu nasuwać gorąca woda w tej chwili do kotła. Czyli powinien być krótki obieg. Ale to też jest do sprawdzenia. Wszystko. Czy jest zawór dobrze ustawiony? Bo zaraz będzie bałagan na tym wszystkim. I trzeba sprawdzić, który czujnik jest do czego, bo był wpięty tutaj na zasilaniu z kotła. To też nie jest właściwe miejsce dla czujnika. Niestety te urządzenia są bardzo posłuszne i robią to, co im każemy. Jeśli źle im powtykamy czujniki, to niestety będą takie bzdury tutaj robić, że głowa boli. Dobra, robi nam się ciepłe. Ja sprawdzę jeszcze jest tak ustawienie zaworu. Musimy sprawdzić, co to jest za czujnik, ponieważ jeden mamy wpięty tutaj do powrotu, na rurze powrotnej. Jest to najprawdopodobniej czujnik powrotu kotła, ale teraz musimy sprawdzić ten czujnik i on również będzie na powrocie. To jest czujnik, czy bardziej tutaj. To zresztą to bez różnicy, czy on jest tu, czy tu. Jest to czujnik właśnie ochrony powrotu, zabezpieczenia kotła. Żebyśmy wygrzali kocioł, a dopiero później puszczali sobie na bufor. Bo w pierwszej kolejności musimy realizować krótki obieg, czyli wygrzew kotła. Dopiero wszystko, co jest powyżej temperatury powrotu, otwieramy, dopuszczamy wodę i wrzucamy do bufora. Tak to ma działać, więc sprawdzamy czujnik. No i tak, moi drodzy, mamy już ogarnięte sterowanie, czyli ochronę powrotu dla kotła, poustawiane. Czujniki wreszcie wskazują to, co powinny. Wreszcie się wszystko zgrywa. Mamy ustawione sterowanie pogodowe dla obu obiegów, ustawione zawory, przełożone zawory. Pozbyłem się pompy. Jak widzicie, dosyć sporo usterek. No i czegoś takiego jak tutaj, nie, moi drodzy, nie naprawicie na forum. Nikt wam tutaj naprawdę zdalnie nie doradzi, co się dzieje, bo trzeba wszystko sprawdzać po kolei. Począwszy od ustawienia zaworów trzydrogowych mechanicznie, po ustawienie elektroniczne, umieszczenie czujników w odpowiednich miejscach, a nie gdzieś tam na chybił trafił. Ustawienie tutaj zaworu ochrony powrotu dla kotła. To jeszcze nie jest koniec tej instalacji. Tak naprawdę jeszcze czeka tutaj masa pracy. Spójrzcie, naczynie przeponowe mamy podłączone do zasilania. Tak się nie robi. Nie wolno. Nie wolno grzać naczyń przeponowych, mają być podłączone do powrotu. Moi drodzy, tu brakuje również naczynia przeponowego dla bufora, ponieważ jest tutaj 700, ponad 700 litrów. Nie, przepraszam, 650 litrów wody w CO, plus 150 litrów zasobnika ciepłej wody użytkowej, więc tu też powinno być naczynie przeponowe. Dlatego skacze tutaj ciśnienie bardzo. Za małe naczynie. Jak widzicie, jeszcze jest sporo roboty, masa roboty z tymi kablami, żeby to ogarnąć. Na razie chodziło o to, żeby doprowadzić to do stanu używalności, <laughs> żeby to działało tak, jak powinno. I moi drodzy, widzicie, nie jest to takie proste. Jeśli ktoś nie ustawi zaworu trzydrogowego, nigdy nie dojdziecie z ustawieniem elektroniki. Dobra, filmik nagrany ku przestrodze. Także moi drodzy, róbcie to tak, jak się należy. Sprawdzajcie to wszystko po kolei. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.